Idziemy właśnie po bułki do sklepu, ponieważ dzisiaj będziemy mieli gościa! Bułki kupione. Idziemy do gościa. Tym gościem jest Agnieszka. Przyjechała do mnie i super. I w ogóle pije herbatę.
<laughs> I super. Cześć.
I dzisiaj zabierzemy Was naprawdę w super wir świątecznego jarmarku i zobaczycie super rzeczy. Ale najpierw pomocny kącik, pomoc bożonarodzeniowa. Wpłacimy 100 zł dla zwierząt na taką fundację. I ta Straż dla Zwierząt robi dużo miłych rzeczy.
<laughs> I teraz przejdę, bo ja w ogóle uwielbiam Straż dla Zwierząt. Oni jak gdyby jeżdżą do tak wypadków, czyli możecie na przykład zadzwonić, jeżeli widzicie, że ktoś uwiązał psa i na przykład nie ma w ogóle przez parę dni nic do jedzenia, nic do picia, ktoś opuścił jakieś zwierzę i po prostu oni wtedy, tak jak policja, jadą i pomagają tym zwierzakom.
No i bardzo dobrze. I niech jeszcze dadzą kary i w ogóle tych złych właścicieli to lepiej zawiążą koło drzewa.
No. Naprawdę, więc to jest taka straż, gdzie oni rzeczywiście jadą i coś z tym robią i to jest super.
Tak. A ja właśnie wpłacam w tym momencie. Można to zrobić no tutaj na stronie. Na Siepomaga też mają swoją tą i PayPalem, albo no tutaj na numer.
Mhm.
Także ja właśnie robię przelew 100 zł, żeby im się lepiej układało.
Bo warto pomagać.
Bardzo warto pomagać.
I szczególnie w zimę zwierzaki mają naprawdę ciężkie życie. A my mamy obydwie zwierzaki, bardzo kochamy zwierzaki, więc
Bardzo kochamy. Torso leży tutaj i się wylizuje. To nie dziękujemy. No.
zapraszamy na jarmark.
To do tramwaju. <laughs>
No.
No nie rób tak, bo przecież nagrywasz teraz.
Czyste.
No dobra, mój pad thai z kurczakiem jest pierwszy, piękny.
Ej, nigdy nie piłam takiej
A Aga co ma?
krwawą Mary.
<laughs> Bardziej chodziło mi o tą baraninę z jakimś tam plackiem.
Z plackiem, no.
Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Ale piękne. A Igor nie zamówił i je. <laughs> Ago, jak smakuje?
Mm.
O, baranina.
No jest w ogóle bardzo, bardzo dobra. Ja uwielbiam baraninę. Jest w sosie pomidorowym. Taka o.
Bardzo ładnie wygląda. Placuszki również. Ja tak pytam Agnieszki, jak jej smakuje jej, a przecież ja też mam mięsko, więc ja chyba też mogę o moim pad thaiu powiedzieć, że o taki pomidorowy, a ja kojarzę pad thaia nie pomidorowego. I mi teraz je już go.
No, to brzuszki najedzone, napełnione i już idziemy teraz na jarmark bożonarodzeniowy.
Będziemy oglądać rzeczy i jeść. Podejrzewam, że też słodycze.
Miam, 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 miam. Jezu, jakie to niesamowite. Okazuje się, że w tym budynku jedno z okien jest namalowane. Które, jak myślicie? Po pierwsze, on jest namalowane. Banan w czekoladzie, marzę o nim.
Wanting to be close to you for all eternity. This time I will do better than the many times before.
Świat suszonych owoców, świat koców, świat dzwonków, świat żelków, świat narzędzi z czekolady. My już po jarmarku przyglądamy się najlepszej wystawie, jaka była. Pan Pudel. Bardzo mnie to wzruszyło, a teraz idziemy na koncert znajomego. Ale genialne. Ale koty.
To wygląda jak płody.
A bardzo dziwne, bardzo dziwne. Chyba płody jednak. Widzowie, oceńcie tą sztukę. Tak. To bardzo ciekawe.
Ale może zaraz się odwróci. Ma tak na tej
Oni się wiszą. Ładniejsza część. A tutaj bardzo ciekawa wystawa telewizorów. Nie wiem co. <laughs> To pa. Igor, wyłącz! Mały Igor się zbuntował.